Jak ubrać się na rower? Wiadomo, najważniejszą rzeczą są spodenki, które mają specjalną wkładkę, które dają nam komfort jazdy, nie obcierają nas. Następnie kask. Pozostałe rzeczy muszą być opływowe, żeby nie przeszkadzały w trakcie jazdy, jak jest słońce, pamiętajmy o okularach. No i obuwie, odpowiednio twarde podeszwy i żeby ten strój był aerodynamiczny i był widoczny bardzo dobrze na jezdni.
Podstawa bezpieczeństwa to kask. Musi być dobrze zapięty, dopasowany do wielkości głowy i nie zsuwać się lub nie przesłaniać pola widzenia. Koszulka: rekomendowany jest model kolarski wykonany ze specjalnych materiałów, co pozwala na komfortowe jeżdżenie i oddychanie skóry. Jeśli chodzi o buty, to najlepiej wyposażyć się w specjalne buty kolarskie z zaczepami. Pamiętajmy, że rower powinien być widoczny. Zadbajmy o jego właściwe oznakowanie.
Wybierając się na długie wyprawy rowerowe, warto zabrać z sobą lekką kurteczkę przeciwdeszczową.